Ten kraj jest nasz i wasz, nie damy im się spaść. Będziemy walczyć
Halo, halo, hej, cześć, siemano, z tej strony Hawajes i witam was w następnym odcinku z Let's Play i z Farming Simulator 15 Polish Farm sezon pierwszy. O kurde. Witam was w następnym odcinku i kurde, znowu zapomniałem. O, sobie Discorda wyciszyć, tak. Witam w następnym odcinku z Polish Farma. Tak jak widać, dzisiaj sobie kosimy kukurydzę na sieczkę, ale nie robimy tego tak jak ostatnio traktorem, tak? Ciągnikiem, tylko mamy troszeczkę tutaj grubszy sprzęt, bo posiadamy teraz, proszę tutaj takiego oto pięknego Fortschritta, tak? Jak słyszymy, już pracuje. Ja tu o 30 zgasimy. O, elegancko. No tutaj przyczepę to tak w razie <clears throat> tak w razie W przywiozłem. Jakby mi brakło, ale jak będzie ta pełna, to ta przyczepa nie jest jakaś mała, to myślę trochę już tu jest tej sieczki, ale no. Taki oto Fortschritt. Teksturowo to taki z 13 jest, ale nie jest taki zły. Lepszego nie znalazłem. No w środku takie średnie oteksturowanie ma, dlatego ja sobie będę jeździł nim o tak. Dobra, tutaj wszystko opuszczamy, tak wiadomo, tam w środku. I <coughs> przepraszam, i ruszamy. To muszę na te pieńki tutaj, kurczę, uważać. O, proszę cię. Elegancko. No i trochę żem krzywo pojechał, ale no cóż, to już tak będzie. Krzywo. Mijaki później poprawiamy. Bo się wysłowić, kurczę, nie mogę. Tak. Mijaki wszystkie to później porobimy. O, elegancko idzie. W sumie ta kabina nie jest taka zła, może te zegary tylko, ale tutaj, no to tak nie jest tak źle, ale te tekstury to takie trochę średnie, no ale nie mogłem nic znaleźć lepszego. Niestety jakiegoś Fortschritta, może byłby jakiś lepszy, z lepszymi teksturami, ale ja niestety nie znalazłem żadnego.
Samemu też lepszego nie znam, no to wiecie. Dobra, o tutaj to się okienko tylne trzeba wycofać przyczepą. Tak jak się należy. Do tyłu. Żeby można było kontynuować koszenie. Bo nawet kurde headera, żem nie opuścił. O kuźwa. Zawsze zapomnę, że tutaj te słupki. Kurde, znowu mijaka zrobiłem. Dobra, trudno. I co widzę? Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subika na kanale. O, ty, trzeba patrzeć już bo 90%, bo z tą sieczką w farmingu jest tak, jak robimy na sieczkę. No na ziarno nie, ale jak robimy na sieczkę, to jest tak, że tak jakby, o, jest no limiter, widzicie, jest pełna przyczepa, ja mogę kosić i po prostu ta kukurydza będzie znikać. Kurde. Hawajes, ty gamuniu, po co trzymasz alta, nie mówisz przecież na Discordzie. Hehe. No dobra, to my sobie tu wyłączymy ten Fortschritt, jakieś dziwne dźwięki. To tą przyczepę sobie odstawimy gdzieś na łące, będzie sobie stała. O, tutaj już się przełączył na tamtą przyczepę, widzę, wykrył ją. No bo tak akurat wyszło. O, akurat gałąź jest. Tutaj raczej nikt nie jeździ, to o, mogę sobie tutaj przyczepkę zostawić na eleganckości. <coughs> W sumie mogłem od razu brać tą największą, kurde. Ale może się obędziemy bez tej największej, kurczę. No jeszcze. Kurde. O, poszło. Jeszcze trochę roboty mi zostało. Mianowicie jeszcze trzeba prasować, ale stwierdziłem, że zrobię jeden odcinek już z tą kukurydzą. Jakaś teraz odskocznia będzie. I stwierdziłem, że w sumie może jeszcze znajdę lepszego, a nie wiem, czy sobie nie zostawić sieczkarni ogólnie na gospie, tak wiecie. Żeby sobie gdzieś tam stała, no jakbym miał miejsce, ale kurde, z tym miejscem tak średnio. Także nie wiem, kurde. 30 to taka zwrotna, że aż wcale. W sensie tutaj mam na myśli konkretnie mod z tej górki, to kurde.
<coughs> No. Tu podepniemy. Albo 60 przyjedzie, dobra. Nie będziemy tak 30 męczyć. Hyc. O, tutaj już widzę, że się przestawił chyba. Tak, na tą przyczepę następną. O, elegancko, proszę cię, ja ciebie. No to po drodze sobie wykosimy mijaki. Się coś nie chciało włączyć. Pedal w dół, tak. Że te mijaki wykoszę. Bo ja nie lubię, jak koszę, kurde, kukuruźnik i mijaki robię. To jest najgorsze, co może być na tym spaczonym świecie, tak, widzowie. No jeszcze tu takiego szybko, kurde. O, udało się nawrócić, udało się elegancko. Ja to zdolny jestem. Dobra, elegancko. My se tu jedziemy, wiadomo. Myk, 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 myk. O, rządek kukurydzy przy okazji akurat tniemy teraz. Dodatkowo, ale niestety musimy tak odskoczyć, bo tutaj takiego żem zrobił troszkę niestety. Kurde, jak będę miał pełne przyczepy, to najprawdopodobniej skończę po prostu nagrywać. Albo bym sobie cięcie zrobił, bo i tak kurde muszę to zmontować, ale stwierdziłem, że nie będę robił długich odcinków, w sensie teraz ten długich odcinków, teraz ten odcinek nie będzie długi, bo kurde znowu mam niestety, widzowie, problemy z internetem i teraz też było, chyba było po jednym filmie zamiast dwa, kurde, na weekend. Także no, im krótszy film, tym lepiej, jeszcze intro wstawię, to trochę się wydłuży. Tam niedużo, wiadomo, nieznacznie, ale trochę dłuższy odcinek będzie. To tak zawsze tu obkaszałem dookoła, a tu kurde ciasno, nic nie widać, nie wiem, czy to dobry pomysł. O, przy PGR-ze ruiny zostały po 2000 roku. Oj, co tam, a gałąź znowu. Gałąź haczy, kurde. To niestety nie przejedziemy tutaj. Kto by się spodziewał, że gałąź będzie haczyć sieczkarnię. Oj, widzicie, jak elegancko sobie skosiłem? Ja to jednak mam łeb, kurde. I teraz sobie zrobię tak, nie, to może być w sumie na dole. No.
Oj, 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 kuźwa. Jest stuwa już? Jeszcze nie. Jeszcze nie mamy pełnej przyczepy. Kurde, że mijaka zrobił. Ta sieczkarnia fajna, bo ona zwrotna w sumie jest. No, ten Fortschritt. Szukałem też czegoś takiego bardziej polskiego, ale kurde, nie znalazłem, kurde, z tymi modami to jak mam jakieś paczki swoje stare i jakieś mody to od prezesa Ziaro, to tam się jeszcze znajdzie na YouTubie. To są, kurde, jak najbardziej można pobierać, a kurde, jakaś <clears throat> sieczkarnia czy coś to tak średnio. No dobra, kurde. To gasimy. W górę pełno, tutaj pełno, no jeszcze taka godzina wczesna, tak jak widać. No. Kurde, obydwie przyczepy pełne. No trochę prawie całe pole. W sumie mogłem się spodziewać, że będzie dużo kukurydzy, bo była opryskana, tak, i w tym roku, w tym sezonie, tak, tutaj na poważnie było, bo kurde, no porządnie było opryskane. Obornika może nie wszędzie, ale opryskane było na pewno calutkie pole, porządnie. Bo teraz nowy sprzęt jest, nowy opryskiwacz, jeszcze nowym opryskiwaczem nie pryskałem. Jak mnie pamięć nie myli, zobaczę w sumie, czy jest film z nowym opryskiwaczem, tym dużym. Jak nie ma, to jeszcze będzie co nagrać. Także very nice. To tutaj 30 elegancko stoi. Co to jeszcze? <laughs> Kurde, z 19 mi się pomyliło. Tutaj nie mam player speeda, mam. Za to w 19 mam tego moda, że mogę sobie myszką, scrollem o kamerę sobie podwyższyć. No, piękna mapka, piękny klimat. Myślałem też w sumie, czy w tej serii nie zmieniać mapy, ale stwierdziłem już, że nie będę kurde kombinował. Ja chciałem, żeby ta seria była taka prosta, spokojna. No i taka jest. No, tam na polach się nic nie zmieniło. Tak myślę w sumie, z jednej strony spoko, z drugiej strony mi się to trochę nie podoba, bo połączyłem tutaj te pola, ale to są te tak jakby te taka trawa, której się nie da kosić i ona tutaj została. To jest taka pozostałość po miedzy tutaj na tym polu. No takie teraz większe powstało. A poza tym, czy coś się na gospie zmieniło? Tak patrzę, chyba nie, no bizon wprowadzony już po żniwach. No jeszcze może wyjedzie parę razy. Będzie na robotach u innych ludzi kosił. Tak.
Być może, nie wiadomo. No i na razie to co? Na razie jest pod wiatą, żeby na niego się nie lało. 60 ostatnio miała coś awarii, ale już chodzi. No i co, rozrzutnik gotowy. Już czeka, kurde. Ech, a pamiętam jeszcze jak niedawno. Ale ta seria szybko leci, kurde. W sensie mi się tak wydaje. Pamiętam jeszcze jak żem sezon temu nowym rozrzutniczkiem sobie pierwszy raz rozrzucał, a już kurde, już powiedzmy sezon jest. Prasa tak samo, nawet chyba z hakiem, kurde, teraz. Kronę. No i nowy opryskiwacz, nie wiem, muszę się rozejrzeć, czy robiłem już z nim film, czy nie. Bo on fajny, bo on pojemny jest, to wiecie, to jak się pryska, to trzeba często na ramiona uważać i trzeba składać, bo słupy są. Także no. O, tutaj w garażu to nic ciekawego. Po staremu. Tutaj u krówek chyba tak samo się nic nie zmieniło. Także no, myślę, że z tego odcinka, widzowie, to by było na tyle. Ja byłem Hawajes, wy byliście wy. O, tutaj u sąsiada to tam nieważne. Co? To by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Na razie.